Witam wszystkich serdecznie. Taka mała ciekawostka. Jesteśmy kilka dni przed wyproszeniami u świń. No i nie każdy po prostu wie, albo nie ma praktyki, nie wie, na co patrzeć i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj mamy bardzo świetny przykład <laughs> do pokazania, jak się zachowuje ciało świni naprawdę bardzo, bardzo krótki czas przed porodem. Tutaj widzimy brzuszki świń. Brzuszki są opuszczone, jak widzimy, ale bardzo wyraźnie można zauważyć taki jakby drugi brzuszek. Taki węższy, wypukły, napuchnięty taki. O, świetnie tutaj to widać. Na podstawie tamtej świnki. O, tutaj zobaczcie. Pięknie z profila widać. Taki właśnie sutki nabrzmiałe, sterczące, tak jak u tej pani. I taki dodatkowy brzuszek węższy, napuchnięty. To znaczy, że gruczoł, a tutaj widać brzuszek, ale on jest jeszcze wciągnięty. Opuszczony jest, ale jeszcze nie nabrzmiały. Tutaj już mamy mleko. Już jest świńskie wymię. Kurczę, nie pamiętam, jak się nazywa dokładnie. W każdym bądź razie już jest napuchnięte i tam już mamy mleczko. Podobnie u tej świnki, tylko u tej tak wyraźnie nie widzę, dlatego że ona jest biała. Ta jest ciemna świnia i u niej to bardzo ładnie widać. Zobaczcie, ta z boku też ma brzuszek opuszczony, ale nie ma gruczołu tak nabrzmiałego jak ta świnia. O, to świetny przykład tutaj. Bardzo ładnie to widać. Także dla osób, które po prostu dopiero zamierzają zacząć hodowlę świnek takich pastwiskowych, czy nie pastwiskowych, czy w budynku, a nie miały jakoś wcześniej z tym styczności czy doświadczenia, to są właśnie takie rzeczy, na które należy zwracać uwagę, należy wiedzieć, na co zwracać uwagę. I tutaj mamy właśnie fizyczne przykład fizyczny, uwypuklenie tego, na co zwrócić uwagę powinniśmy. Także tutaj właśnie to już u krów czy u owiec bardzo wyraźnie widać To opuchnięte wymię, ale nie zawsze. Też o tym trzeba pamiętać, że nie zawsze opuchnięte wymię mówi nam o tym, że lada moment się owca czy krowa ocieli, bo to może trwać jeszcze bardzo długi czas, a czasami też się zdarza, że wymię dostaje w momencie porodu, a do porodu w ogóle go nie było. Tutaj akurat nie bardzo wyraźnie widać także skuteczność i knura naszego Wojtka Puławiaka. No i tutaj właśnie przygotowywanie się organizmu młodych loszek do tego, ażeby na świat przyszły małe świnki. Także to taki jest taka ciekawostka przyrodnicza. Warto to wiedzieć, no bo chcąc zająć się hodowlą, można bardzo dużo książek przeczytać, można bardzo dużo wiedzy od ludzi nabyć, ale jest to wszystko teoria. Tutaj mamy praktykę. Widać bardzo wyraźnie, jak to jest napuchnięte. Widać, jak rzędy sutków rozchodzą się na boki, tak jak i tam. Tak jak i tam. Tutaj spróbujemy przybliżyć. O, widzimy, jak sterczą na boki, na lewo, na prawo, pod kątem. Nie do dołu, tylko bardzo mocno są już napięte, dlatego że gruczoł jest obrzmiały i po prostu mleczko się tam zbiera dla małych prosiaczków. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeżeli mówimy o chowie świń pastwiskowym, w zasadzie chyba najważniejsza ze wszystkiego, oprócz obserwacji świń, jest taka, ażeby być przy tych świniach często, gęsto. Tak, żeby widzicie, świnia słyszy, ona mnie czuje, bo świnie mają wspaniały węch. Ona mnie czuje, ona mnie słyszy, ona mnie zna. Nie czuje obawy z mojej strony, wie doskonale, że z mojej strony nic złego jej nie spotka. O. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy, jakie hodowca świń pastwiskowych musi robić, czyli zaznajomić się ze stadem i mieć z nimi bardzo dobry kontakt. Dlatego, że później w momencie, kiedy pojawią się małe prosiaki, świnie stają się agresywne, tak? No jak każde mamy, czy to kotka, czy to suka, czy to cokolwiek innego, one stają się agresywne. A owce też tam, no powiedzmy, że puszą się, ale doskonale wiemy o tym, że owca nic nam nie jest w stanie zrobić, oprócz tupania kopytkami w miejscu. Natomiast ze świnią, no tutaj już jest inna bajka. Należy do świni podchodzić w taki sposób, ażeby z daleka wiedziała. Zresztą do każdego rodzaju zwierzęcia, duże czy małe, zwierzęta powinny wiedzieć, że człowiek, hodowca, szef kierownik się zbliża, czyli jakieś charakterystyczne ciamkanie, gwizdanie, Cmokanie, gadanie tam sobie z jakiejś odległości, tak ażeby świni nie zaskoczyć, czy tam krowy, czy byka, czy owiec, bo po prostu całe stado ucieka. Tutaj możemy się zdziwić, dlatego że świnia niekoniecznie może mieć ochotę na uciekanie, a bardziej po prostu na obronę. I tu możemy się spotkać z czymś, z czym nie mieliśmy jeszcze do czynienia w życiu. Tutaj też bardzo ładnie jest zaznaczona linia właśnie wymienia i tutaj już nabrzmiewania gruczołu. <clears throat> A więc to jest bardzo ważne w wypadku świń, ażeby świnia wiedziała, że my się zbliżamy, że idziemy do niej, że tutaj gdzieś się kręcimy, a tym bardziej w wypadku, kiedy są małe prosiaki. To jest bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa i dla bezpieczeństwa świni i prosiaków. Świnia musi mieć świadomość, że hodowca jest jej przyjazny, ma się jej dobrze kojarzyć i wtedy mamy bardzo duże szanse na to, że po prostu świnia nie będzie próbowała <laughs> się na nas odgryzać. Dostała po uszach od starszej koleżanki, przyszła i dziabła mnie w łokieć. <laughs> No, <laughs> opierdol idzie z góry na dół. <laughs> No niestety. Także tak. Tak to wygląda. Pamiętajcie, zachowywać ostrożność należy przy wszelkiego rodzaju zwierzętach, czy to duże, czy to małe, po to, żeby nam się po prostu wspólnie dobrze współpracowało. Przy świniach, które będą się prosiły, jest to bardzo, bardzo, bardzo ważną rzeczą. Tak jak wcześniej wspomniałem. No, to chyba tyle. Taki króciutka dygresja. Kończy się, nasionka się kończą na ziemi wyrzucone i po prostu mała agresja się robi. Żeby nie było <laughs> nic strasznego, takie małe po prostu hap, jak pieski czasem robią hap. To tak samo one, nie? A bo tam trzeba się komuś odgryźć. Ale może się to przerodzić. Srom też jest już taki bardzo, bardzo luźny, to też jest ważna rzecz. Ale to już jest po prostu komunikat bardzo głośny i wyraźny. Już na czerwono się świecący, że tak powiem. W aucie już by się świecił na czerwono. Stop. Także tego należy pilnować. I uważać na świnie. Nie odwracać się plecami. <laughs> Dobra, to tak szybko. To chyba wsio. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, dzielenia się swoją opinią, przemyśleniami i doświadczeniem. Pozdrawiam, cześć.